Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale technicznym chciałem wam zaprezentować unboxing wentylatora firmy Noctua N F A czternaście P W M. Po raz kolejny na próżno szukałem unboxingów polskich na YouTubie, nie znalazłem. Tak więc postanowiłem nagrać swój. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli oczywiście wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz. Więc tak, powiem wam szczerze, że po raz pierwszy miałem styczność, e, tak powiem, face to face, e, z produktem od firmy Noctua, ponieważ wcześniej po prostu tylko czytałem w internetach o tej firmie, że jest ona bardzo dobra, że produkuje bardzo dobre wentylatory, wysoka jakość wykonania i bardzo dobra wydajność i, e, cisza. Ale po raz pierwszy miałem, e, ich produkt w dłoniach, więc powiem wam szczerze, że naprawdę byłem miło zaskoczony. Już samo pudełko było, jest wykonane w bardzo dobrej jakości. E, jest no, ono na takie rzepy z dwóch stron otwierane. Mm, wszystko jest bardzo dobrze zapakowane, do jakości nie mogę się zupełnie przyczepić. E, jest wszystko opisane, chociaż możemy znaleźć te wszystkie informacje na stronie, ale fajnie, że można sobie poczytać o tym. E, są takie w-, gumki na tym wentylatorze, na ściankach, które, e, tłumią wibracje. Naprawdę bardzo dobrze to się sprawuje ten system. E, jest bardzo ciche. E, podoba mi się też, e, to, że jest przejściówka z tysiąca pięciuset obrotów na tysiąc dwieście obrotów, ponieważ u mnie kontroler obrotów, e, robi tak, że, mm, jak daję ustawienia standardowe, to obniża o pięćset, czyli jak, e, mam tysiąc pięćset, to jest tysiąc, więc to jest, e, no, trochę dużo jak na nieobciążany system, a już tysiąc dwieście tam minus pięćset jest około tam osiemset obrotów, więc to jest, e, zadowalająco. I wtedy, mm, zwiększa mi się z tysiąc oś-, z ośmiuset na tysiąc dwieście, więc to jest fajnie, a jak mam bez tego adaptera, to mam powiedzmy stałe tysiąc i tam się zwiększa do, do tysiąca też dwustu, tysiąca trzystu, więc, y, moim zdaniem, w moim przypadku oczywiście, lepiej jest ten adapter zamontować. Podoba mi się, że teraz na tych łopatkach są takie wyżłobienia, które na pewno zwiększają jakoś, em, przepływ powietrza. I też właśnie czytałem na stronie, że jest ten przepływ powietrza taki, że on jest, mm, jest ten strumień tego powietrza jest na wprost i to jest też oczywiście prawda. E, w sumie nie wierzyłem, że to jest prawda, ale sprawdziłem samemu. Ten, to powietrze przepływa prosto tak, jak jest wentylator, nie wychodzi poza ścianki, gdzieś nie ucieka. Jest, e, przepływ powietrza bardzo dobry. Mm, tu mi się właśnie podoba, że wszystko jest tak opisane, też jest takie podziękowanie, że dziękujemy za zakupienie produktu firmy Noctua. Jest też oczywiście tutaj, e, Y cable, czyli ten, e, do podłączania dwóch wentylatorów do jednego, do jednego slotu. Mm, oczywiście tylko jeden wentylator będzie chodził pod P W M, ten, który ma tutaj cztery, mm, cz-, cztery, mm, e, końcówki takie, ponieważ dwa nie mogą chodzić w jednym slocie. E, Low noise adapter, mm, tutaj jest właśnie.
I też są takie gumki antywibracyjne, jeżeli ktoś by chciał zamontować to zamiast śrubek. Jest taka przedłużka też, dodatkowy kabel, bo te kable od firmy Noctua właśnie do wentylatorów mają takie krótkie, po prostu, no są po prostu krótkie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że ten materiał się wam podobał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.